Chyba tą. Albo tamtą wcześniejszą. A nie wiem. Ale tu można jeszcze iść. Tak, tu można jeszcze iść. Tu też ktoś jest oczywiście. Ktoś musi bronić tego kompleksu. Mm, to odkształcenie. Ha, to już poszło łatwo. Dobra, to jest znowu jakaś szafka. A! No. Weź wszystko. No, kobieta, za szybko się męczysz. O, tu też jest jakaś kontrola bramy. Otwieramy drugą bramę i możemy jechać dalej. Ratować kompleks, nie wiem. <laughs> No, szybciej, moja droga. Strasznie się grzebiesz. Mało tych getów tutaj jest. Coś. Dobra, wracajmy do naszego Mako. Gdzie on jest? Tu. Musimy to wlec za sobą. Wszędzie. Dobra. I jedziemy przez bramę. Dalej. A nie, zaraz. Moment! Czy to nie jest ta brama, którą wcześniej ominęliśmy? Czy ja już głupieję w tej grze? Jak wygląda mapa? Nie, chyba nie. Mamy jechać tędy, w drugą stronę. Ja to jestem genialna inaczej chyba. W drugą stronę. Teraz dobrze jesteśmy obróceni. Da się to rozwalić? Ach. No dobra, to żeśmy otwierali tą... Co to tam lata? Tą bramę, czy co? Ja już sama nie wiem. Ale dobrze jesteśmy. Dobrze. To jedziemy dalej. Ale zbyt skomplikowane dla mnie. Te miejsca wyglądają tak samo. <laughs> Się idzie zgubić. A przynajmniej ja mam takie talenty do gubienia się bardzo szybko. Dobra, czy można zapisać grę? Nie, oczywiście, że nie. Ugh. Wrogowie są tu gdzieś. Najgorsze, że takim wielkim pojazdem nie idzie się nigdzie schować w ogóle. A już na takiej płaskiej powierzchni to tym bardziej. Co tam jest?
Da się to tak rozwalić? Czy ja w ogóle trafiam w to? Nie. Oczywiście, że nie. O, dało się. Teraz gdzie zapisać? Też nie. Tam jest jakiś. Strzela do nas. Dobra, ruszmy się może. Żeby nas nie mógł trafić. Wow. Dobra. Trafiony, zatopiony. <laughs> Idźmy dalej. Jedźmy dalej, znaczy się. E, tam coś było? Nie, chyba. Musimy iść śladami getów. To jest ten martwiak. Czy teraz idzie zapisać grę? Nie. <laughs> No, ta mapa nie pokazuje nam wrogów. Tam jest jakaś... O, tam jest kolejny get. A raczej dwóch! Dobra, rusz się, rusz się. Żebym tylko do lawy jakiejś nie wleciała. No, strzelaj. A, jeszcze się przegrzało, no. Super. <laughs> Teraz w ogóle nie będę tym mogła strzelać. Hmm, świetnie. Dobra. Ale my się nie przejmujemy, jedziemy dalej naszym wspaniałym Mako po tej brudnej planecie. Świńskiej takiej. Ble. Y, co tam jest? Czy to tam zmierzamy? Hmm. Nic tu nie ma. Chyba. Zaraz. A nie można teraz zapisać gry? Nie, oczywiście, że nie. A, ja mam obsesję na punkcie zapisu stan. O! O, no tak. Zapomniałam, że już nie mam tej broni. Jestem, że tak powiem, poszkodowana. O nie! O nie! A, tu idzie jakiś ten wielki. A, ja chcę się obrócić. Błagam cię, Mako. Nie rób mi tego. Nie teraz. Dobra.
Ła! Pff. Dobra, zaraz mnie zniszczy. Dobra, zrobimy tak. I zrobimy, że pojedziemy tak. I teraz w tył, w tył, w tył, w tył, w tył! Powiedziałam, no. Teraz w przód. Ła! Znowu nie w tę stronę. Dobra, strzelaj w niego. On się chyba zablokował. Nie, nie zablokował. Nie, cofaj! <laughs> O, masakra. No gdzie ty? Mako! O Boże, on mi się obrócił. Jaki on jest nienormalny. Och, znowu to samo. No strzelaj w niego. Czy to w ogóle w niego trafia? O, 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 umieram, umieram, umieram. Dobra, poczekamy chwilę. Dobra, robimy szybko w przód, a potem w tył. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. No, gdzie ja jestem? Tył, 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 tył. Tył, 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 tył. Przód, przód, przód. Trafiaj może w niego, co? Jest, pokonaliśmy go w końcu. Boże. Tak. O Jezu, w końcu. Masakra. Dobra, chyba dotarliśmy do tego kompleksu, co trzeba było. Albo i nie. Nie, to jest tunel chyba tylko. Dobra, wiecie co? Ja przeładuję tą grę. Mam nadzieję, że uda mi się teraz zapisać. Tak.
Przeładuję grę, żeby mi się to przegrzewanie zniknęło. Nie wiem, co z tym jest. I zaraz do was wracam. No i jestem z powrotem. Przegrzewanie zniknęło, jak miło. Jedziemy dalej. Teraz muszę bardziej uważać. Jest tu ktoś jeszcze, kto chce oberwać jakąś rakietą? Dobra, widzę, że chyba nie. Więc jedziemy sobie do tego tunelu. Czy co to to jest? O, tutaj znowu czekają na nas gety, jak żeby inaczej. Pokaż się. Dobra, jeszcze cię nie ma. Wrum, wrum. Gdzie jesteś? Au! Gdzieś dobiłam. No, oczywiście. Nie w tę stronę. O, masakra. Się tym jeździ. O, tu będą gety. Tu będzie dużo getów. Czuję to. O, szybko poległ.